Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w najnowszym odcinku Przystanku Biblioteka.
Witamy bardzo serdecznie, z tej strony Jagoda i Daria i w dzisiejszym odcinku będziemy kontynuowały temat Harry'ego Angela. Tym razem sobie porozmawiamy o ekranizacji.
Tak jest, poprzednio trudno nam się było troszeczkę powstrzymać, żeby nie łączyć jednego z drugim, ale bardzo się starałyśmy.
Tak.
Rozmawiałyśmy przed chwilą dla Państwa tydzień temu, dla nas przed chwilą, bo nie będziemy ukrywać, nagrywamy te filmy po sobie.
Prawda?
Rozmawiałyśmy o książce, teraz będziemy rozmawiać o filmie. No ale zakładamy, że y, mogą być wśród Państwa osoby, które y, nie oglądały poprzedniego filmu, zatem y, parę słów streszczenia. Mamy do czynienia z prywatnym detektywem tytułowym Harrym Angelem, który no, jest takim detektywem od spraw drobnych. Jakiś tam zgubiony portfel, jakiś tam niewierny mąż, a tu nagle odzywa się do niego bogaty człowiek przez swojego adwokata, niejaki Louis Cypher, i prosi go o to, żeby odnalazł człowieka, który wisi mu pieniądze, ma jakiś tam dług do spłacenia. Mężczyzna nazywa się Johnny Favorite, jest sławnym piosenkarzem sprzed wojny, no ale niestety na wojnie ciężko doświadczony wrócił no, niekoniecznie zdrowy umysłowo. Umieszczono go w szpitalu dla osób z problemami psychicznymi. No i tam Louis Cypher próbował go odwiedzić, ale poczyniono mu pewne trudności, w związku z tym mężczyzna wyczuł, że coś jest nie tak i prosi Harry'ego Angela, żeby ten sprawdził, czy rzeczywiście Johnny w tym szpitalu się znajduje. Harry myśli sobie, że zlecenie też takie w miarę proste, no jak facet jest na miejscu, to, to jest na miejscu, a, a jak nie jest, no to się wybada, gdzie go przeniesiono.
Tak.
A zawrotna jak na tamte czasy, no bo akcja filmu dzieje się w pięćdziesiątym piątym roku w Nowym Jorku, zawrotna suma pięć tysięcy dolarów dla Harry'ego Angela, który wiecznie jest pod kreską, jawi się jako złote góry, więc nasz detektyw przyjmuje, przyjmuje to zlecenie. Na swoją niestety Zgubę.
Tak. No, jakby wiedział, to pewnie by nie przyjął, co? Uciekłby może, gdzie pieprz rośnie.
Pewnie tak. Także y, to tyle y, a propos streszczenia, a teraz już będziemy lecieć grubymi spoilerami.
Tak, porozmawiamy sobie o ekranizacji, tak jak Jagoda mówi, no nie mogłyśmy się powstrzymać, żeby czegoś tam już wam nie zdradzić. Film jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, został nakręcony, wyreżyserowany przez Alana Parkera. Zagrali w filmie Mickey Rourke jako właśnie tytułowy Harry Angel, Robert De Niro.
No i, i tu czekaj, czekaj, tu się zatrzymamy. No i y, co powiesz o Mickey'm Rourke'u jako o Harrym?
Bardzo mi się podobał. W ogóle w, jeszcze wczoraj sobie, powiem wam, oglądałam ten film, bo ja go oglądałam parę razy, ale to już było tak dawno, że uciekło mi jakoś tak to wszystko, jak, jak to było.
Mhm.
I sobie go odświeżyłam i bardzo mi się podobał. Taki, no wpasował mi się jednak w ten, w ten, tak, te, tak, te, no.
Naprawdę jak Harry wyjęty z książek, w tym pomiętym garniturze, taki ciągle trochę nieświeży.
Także bardzo, bardzo trafione mi się wydaje akurat ta, ta jego postać tutaj.
Mhm. Taki tutaj sympatyczny człowiek go żałuje, ale tutaj taki troszeczkę przegryw życiowy. Ale wiesz co? Dla mnie, mimo że Mickey Rourke jest w tej roli świetny, to jednak film kradnie Robert De Niro jako Louis Cyphre.
No tak.
Ta scena, kiedy on y, obiera jajko, to po prostu i, i nie wiesz wtedy jeszcze, że on jest Lucyferem, tak?
No to już jest szkoła jednak, nie? Mhm. No.
Ale on obiera to jajko tymi, z tymi długimi, pięknymi, wypielęgnowanymi paznokciami i mówi o tym, że w niektórych, yy, w niektórych kulturach jajko oznacza nowe życie i tak to jajko obiera, obiera i potem je zgniata.
Mhm. Nowe życie, no. Mhm.
I no, wydaje się, że to tylko człowiek, ale on to robi w taki sposób, że po prostu się go boisz.
No, naprawdę fantastyczny. I tak jak mówisz, te jego wypielęgnowane dłonie, te paznokcie i tam była później ta scena, jak on tak, co on miał chyba taką laskę, czy co, no, i tak, wiecie, w taki sposób, no nawet nie umiem tego pokazać, tak, delik- tak w taki sposób delikatny, od drugiej strony złapał i, i te paznokcie takie, takie szponiaste, no naprawdę.
Mhm. Ale ja się właśnie zastanawiam, co kino ma do tych paznokci, no bo na przykład pamiętasz wywiad z wampirem?
Nie wiem.
Oni też mają takie, takie, takie szpony, no co ma, to, to ma pokazywać, że, co, że potwór?
Też mają takie paznokcie, no. Mhm. Bardzo możliwe, że tak, ale takie wypielęgnowane to z drugiej strony taki paradoks, nie?
Mm.
Że potwór, a jednak taki, no a może taki po prostu była, był wizerunek tych, tych, tych postaci takich mrocznych. Ale no rzeczywiście mają, mają to do siebie. Lisa Bonet jeszcze grała i Charlotte Rampling. Możemy się tego dowiedzieć z okładki tutaj, tutaj książki, które, które my mamy, te egzemplarze.
No i powiem Ci, że pierwsze, co mi zgrzytnęło, bo generalnie film mi się bardzo podobał, yy, jednak dla ludzi wychowanych, yy, bo on przez yy, Pewne strony internetowe jest sklasyfikowany jako horror.
Mhm. Tak.
No i wiesz, ja, która się boję, <laughs> jak coś głośniej przy mnie stuknie, raczej się nie bałam, więc to już jak dla miłośników gry o Tron, to nie jest film straszny, tak?
Mhm. Mhm.
To można powiedzieć, że to jest po prostu bardziej thriller niż horror, ale do, do tego jeszcze może dalej przejdę.
No nie.
Zmierzam w każdym razie do tego, że no, pierwszą rzeczą, która mi zgrzytnęła, to wyjęcie akcji w Nowym, z Nowego Jorku i przeniesienie do Luizjany.
Tak.
Z jednej strony rozumiem ten zabieg, no bo pokazanie tej, pokazanie tej murzyńskiej, złe słowo, czarnoskórej społeczności,
Mhm.
która sobie tam w tej Luizjanie żyje i tego właśnie całego voodoo, i tego, że oni są biedni, i tego, że jest im ciężko, i tego, że no tam jest ciągle gorąco, więc oni się wszyscy pocą. Z jednej strony to rozumiesz, bo jakby taka y, nawiązanie do tego, że jesteśmy, jesteśmy blisko piekła, więc nam gorąco.
No tak. Łączy się to.
Z drugiej strony ten ciągle też padający deszcz i to parowanie, więc, więc jest klimat, ale brakowało mi tego Nowego Jorku w tym filmie.
Mhm. Tak, jak najbardziej. Ale mamy tutaj to wyjaśnione w posłowiu w książce. W ogóle nie wspomniałyśmy wcześniej, ale to miałyśmy tyle tematów, że egzystencjalnych.
Świetne jest to posłowie też.
Yy, tak, posłowie jest świetne i w ogóle jak są dobre posłowia i, i jakieś dobre wstępy do książek, trzeba, mi się wydaje, o nich mówić.
Tak, to wiele wyjaśniają.
Yy, Grady Hendrix tutaj posłowie pięknie napisał.
Mhm.
Bardzo ciekawie skondensowane i z wieloma wiadomościami możemy się dowiedzieć, dlaczego taki był zabieg, był zabieg taki reżyserów, a nie inny. Książka miała wyjściowo być zekranizowana, ale później z przyczyn losowych jednak to wszystko no, miało prawie że nie dojść do skutku i dopiero w latach właśnie osiemdziesiątych.
Mhm. osiemdziesiątych.
No, dlaczego była Luizjana? No jest wyjaśnione, że ze względów finansowych jednak była o wiele tańsza niż Nowy Jork, co niestety dla nas niestety, bo mówię, świetnie by było zobaczyć te wszystkie ulice, ale z drugiej strony może kiedyś ktoś się na to porwie.
Bo taniej. Mhm. Może tak.
Bo wczoraj oglądałam razem z moim narzeczonym i mu to powiedziałam, że no to jest, w książce było tak, tu jest tak. A on mówi, a może ktoś się za to weźmie. Ja mówię, no, mówię, fajnie by było zobaczyć jakiś remake tego, tego dzieła, nie?
Fajnie by było, to prawda.
To by było fajne, także podbijamy tu temat, może, może gdzieś kiedyś ten filmik wypłynie.
Y
I co jeszcze tutaj było w tym posłowiu ciekawego? Mamy tutaj troszeczkę też o autorze.
Może jakby ktoś chciał się dowiedzieć, co to był za pan i, yy, i fajnie tutaj troszeczkę nawiązanie do tego stylu noir, na czym, na czym on polegał, z czym się wiązał, z jakimi filmami. Dlatego polecamy też posłowia, nie omijajcie ich, bo można się fajnych rzeczy dowiedzieć. Yy, a co do filmu. O, chciałam powiedzieć teraz, nawiązując do twojej wypowiedzi. Ja oglądałam ten film kiedyś. A propos, dlaczego był sklasyfikowany jako horror. Ponieważ to był tutaj osiemdziesiąty siódmy rok. I to było, inaczej się odbierało ten film kiedyś.
Jasne, no.
Wiecie, ja go oglądałam, jak miałam, nie wiem, czy miałam trzynaście lat. W ogóle nie wiem, dlaczego ja oglądam taki film w takim wieku.
Wiesz, no dla fanów Gry o Tron dzisiaj to on już w ogóle nie jest straszny, tak?
Tak, ale wiecie, ja nie zapomnę, portki pełne normalnie ze strachu. Jak się kiedyś oglądało na tym starym telewizorze to. I rozmawiałam z moim Mirkiem i on powiedział to samo, mówi, taki byłem przerażony, no ale jak byliśmy, można powiedzieć, dziećmi, tak, początkującymi nastolatkami, to ten film kiedyś naprawdę robił piorunujące wrażenie.
No.
Ale dla dzisiejszego widza po, można powiedzieć, tylu latach, tak, przeszło trzydzieści lat, jeżeli tam dobrze liczę, no to, to jednak technologia, wszystko się zmienia, ale czterdzieści, no rzeczywiście, nie?
Prawie czterdzieści. Mm.
Prawie czterdzieści. Sentyment jest, ale kiedyś to było normalnie, jak się oglądało w wieku takim młodszym, to normalnie, ja pamiętam, byłam zaaferowana strasznie i przerażona.
Ale wiesz co, ja ponieważ właśnie jestem taki strachliwy bolek, to w tej scenie zbliżenia, kiedy tak pada ten deszcz i on już w którymś momencie leje się po ścianach, a potem on się zamienia w krew, to to jest takie <laughs> obrzydliwe.
Mhm. Mhm. No, naprawdę.
Do dzisiaj to jest takie obrzydliwe. To jest jedyna scena, kiedy ja mówię, no nie, no, no nie, no ja wysiadam z tego pociągu, ja chyba już nie dam rady dalej. Bo pozostałe sceny tego wyciętego serca, tak, czy, czy nawet tam poderżniętego gardła, no to już nie robią takiego wrażenia.
Mhm. Tak.
Powiedzmy, no tak jak uczepiłam się tej gry o Tron, ale wszyscy wiemy, jakie są sceny w grze o Tron, to, to w erze człowieka, który już to widział, to, to już nie robi takiego wrażenia, tak?
Mhm. Tak, tak.
To jest raczej delikatnie wszystko tam pokazane.
Mhm.
Także tylko jedna ta scena no, w tym pokoju hotelowym, tak, tak uważam, że do dzisiaj jest, jest okropnie obrzydliwa. Ale ja mam teraz kontrowersyjną tezę i nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że to jest y, książka i film, jednak lepsza kolejność to jest najpierw film, potem książka.
Mhm.
Bo ten film jest świetnie skonstruowany. Jak znasz książkę i wiesz, co się wydarzy, to te sekundowe przebitki różnych obrazów nie są dla Ciebie zaskoczeniem. A tak musisz sobie ten film poskładać, jak na przykład e, przez sekundę widzisz tam faceta w czarnym płaszczu, albo przez sekundę widzisz, jak adwokat się dusi.
Mhm.
Tak? I nagle potem, powiedzmy piętnaście minut później dowiadujesz się od Louisa Cyphera, że no adwokat już nie stanowi problemu i nagle przypomina Ci się tamto. Jak znasz historię książkową, to to jest dla Ciebie e, wszystko jasne, bo, bo wiesz.
Mhm. No tak.
Ale jak nie znasz, to te puzelki są świetnie porozkładane w filmie.
No prawda, no to jest racja. No mówię, ten film naprawdę robi dobre wrażenie, pomimo tego, że jest y, z końcówki lat osiemdziesiątych. I no masz rację, jednak taka kolejność jest, y, jest tak, bardziej zaskakująca.
Bardziej zaskakująca jednak by była.
Mhm.
Bardzo mi brakuje niestety no, tej sceny w metrze. Co prawda no, są właśnie tam te przebitki, że, że było to wyznawanie szatana przez Krusemarka i że była ta orgia.
Tak. Mhm.
No.
Ale nie było tego y, po prostu tak jakby w całości, tak? Można powiedzieć.
No, ale trwa to wszystko właśnie na tych przebitkach te plus minus dwadzieścia sekund.
Mhm.
Dobra, jaka jest, y, jaka jest symbolika kręcącego się wiatraka?
No tak.
Nasz pomysł?
Symbolika kręcącego się wiatraka to będzie coś związanego z jakoś z upływającym życiem, czy z przeznaczeniem?
Tak. No sama się właśnie tak zastanawiałam, o co chodzi z tym wiatrakiem.
Czy tak jakby po prostu nie, y, mm, tak jakbyśmy, mm, nie jestem do końca pewna. Y, jakbyśmy nie mogli może uciec jakoś przed tym przeznaczeniem, że to tak czy inaczej ono nas dogoni i
Że jesteśmy w takim błędnym kole, więc to się kręci.
tak.
No
Tutaj nawet w książce było, że po prostu no tak czy inaczej to wszystko no i tak go dogoniło i tak to jakby to przeznaczenie i to, że no, no tak mi się wydaje.
to, bo ja mam jeszcze taką teorię, że wiatrak jest jednak y, związany z y, ochładzaniem powietrza.
Mhm.
I że dopóki on się kręci, nie trafiamy do piekła, a jak on się zatrzymuje, to robi się coraz cieplej, coraz cieplej i ten Harry biedny jest już skazany na ten swój los, nie?
Na takiej zasadzie. Mhm.
No, a to czerwone okno, to chodzi o to, jest taka przebitka, że on sobie od czasu do czasu przypomina kamienicę jakąś nowojorską z jednym czerwonym oknem.
Możliwe, że tak. Czerwone okno.
To jest to, to ten pokój, w którym on zostaje zamordowany, tak?
Tak. Był ten... Tak, tak, tak. Mhm. Ja też to tak odebrałam. To jest to pomieszczenie, gdzie oni go tam mu prowadzili.
No i ostatecznie tam w trakcie napisów, jak on zjeżdża tą windą, no to, to rozumiem, że to jest zjazd do piekła, tak?
Mhm.
No, no ja też bym tak to odebrała. Chociaż bardzo mi się podoba klimat tych starych wind. Nie to co teraz, nie?
No, ale bym taką nie pojechała.
Były takie, wiecie, okratowane i po prostu później ten cień tej windy, no to jest mega. To jest naprawdę, naprawdę ciekawe.
No ta ostatnia scena, e, mówi...
Kiedy on wybiega i ucieka sobie w tej Luizjanie.
Nie, mówiłam, że będą spoilery. Kiedy on już wchodzi do tego pokoju hotelowego i odkrywa, że Epifani nie żyje i policjant mu mówi, że no teraz za to zapłacisz, no bo y, perspektywą jest jakby y, krzesło elektryczne i ten zrezygnowany Harry, y, który już wie, że sypiał z własną córką, no to jest problematyczne.
Mhm, mhm. Tak. Smażysz się w piekle. Mhm.
<laughs> Rozmawiałyśmy w, w poprzednim filmie, jak to tak naprawdę...
Problemat. Tak, tu jest bardziej głębszy filozoficzny temat, także odsyłamy do naszego poprzedniego filmu, będziecie wiedzieć.
Tak. Bo jeżeli to jest ciało Johnny'ego, to jednak sypiał z własną córką.
A jeżeli nie, to nie.
To też, tylko ciało innego...
Metafizycznie.
Tak.
Aha, no, czyli widzicie. <laughs>
Tak. Ciałem innego mężczyzny, jednak swoim duchem.
Mhm. Tak, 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 bo się zgubiłam.
No tak, w każdym razie i on taki zrezygnowany, biedny, mówi, że tak, że on wie, że spłonie w piekle i to ma takie podwójne znaczenie, że...
Tak, i to już było takie też poddanie się jego, że po prostu, bo mieliśmy takiego Harry'ego, takiego przebojowego, nie do końca, jak Jagoda mówi, świeży, tu gdzieś brudny, co myśli, to powie, po prostu dąży do jakiegoś tam swojego celu, tak, no bo zawsze w jakiś sposób wydusił tych swoich rozmówców, można powiedzieć, zawsze wydobył tą swoją informację, nie zawsze jakąś konwencjonalną metodą, a w tamtym momencie to tak jakby było takie ucięcie tego, kim on myślał, że jest, a okazało się coś innego.
Mhm. No i tutaj film jest też jednak bardziej dosłowny niż książka, bo pokazuje nam jednak wyraźnie, że w momencie, kiedy giną ci ludzie, to nie robią tego sataniści, tylko robi to Harry, który w tym momencie jest Johnem, dlatego nie pamięta, nie?
Tak. Mhm.
Że Johnny jednak likwiduje wszystkich tych, którzy go pamiętają.
Tak. Tak, tak, dokładnie. To tu jest to bardziej w inny sposób rozwiązane, nie? Mamy podane, pokazane tak jakby, że to, no, że to po prostu on zrobił, tylko tak jakby
Tak. Że do starego doktora, tak, sam strzelił, dopiero potem wyszedł na kolację, że tą
tak. Kiusermarka ugotował w tej zupie.
Kiusemarka ugotował w zupie, córkę Kiusemarka y, tam wyciął jej to serce, tego biednego.
Mhm. Ale powiem ci, że w książce mega mi się podobała ta scena. Zapomniałam wtedy dodać, jak on po prostu, wiesz, jak on ją znalazł i ona tam rozłożona na tym kawowym stoliku i to serce gdzieś tam pod jakąś paprotką.
Mhm. Tak.
O kurczę, wy nie, no mega, mega, nie.
Także no, tutaj to było dosłownie pokazane, nie?
Tak, ale mówię, ten film jest, ja mam do niego taką nostalgię, bo to yy, jedny, ja mówię naprawdę, w ogóle ręka w górę, kto też oglądał ten film za jakiegoś dzieciaka i też po prostu yy, trząsł portkami, tak jak ja, czy w ogóle znajdują się jeszcze takie osoby. Bo mówię, jego inaczej się odbierało kiedyś na starym telewizorku, yy, po prostu kiedy yy, ta konwencja tych filmów i tego tworzenia była inna. I to naprawdę nie, ja jestem to w stanie zrozumieć, że on po prostu był wtedy klasyfikowany inaczej.
Mhm.
No my po tych dzisiejszych, w tych dzisiejszych czasach rzeczywiście, tak jak mówisz, kiedy mamy wszystko, y, takie brutalne sceny, niektóre podane w inny sposób, w innych filmach, w innych produkcjach, to już to mało rzeczy takich nas, y, można powiedzieć, szokuje, a tym bardziej takie filmy też już odbieramy inaczej. Tak myślę. Ale lubimy filmowego Harry'ego, lubimy.
No, tak. Lubimy filmowego Harry'ego.
I Louisa Cyphera też bardzo. Znaczy się, no to jest złe słowo.
To jest złe słowo.
Ale ktoś mi jeszcze chodzi po głowie. Wiecie co? A propos tego, że my tutaj teraz rozmawiamy o różnych wcieleniach e, diabelskich, tak? Bo rozmawiamy teraz, e, teraz o Louisie Cypherze.
Mhm.
Nawiązywałyśmy do Iriego Lewina, do dziecka Rosemary. E, chyba został nam jeszcze Adwokat Diabła.
Tak jest.
Tak mi się wydaje. Ja nie czytałam.
Też dobry film.
Nie wiem, czy mam książkę.
Ja czytałam.
Kupowałam książkę?
Nie wiem, czy kupowałaś książkę.
Kurczę, nie wiem. Teraz, czy kupowałam książkę? Wiecie? <laughs> Nie wiecie.
Ja mam, ja mam swoją. Nie wiem, czy też mamy biblioteczną, czy ja kupowałam. Ale zawsze do nadrobienia w przyszłym roku.
Kiedyś można by było. Tak, trzeba było kiedyś ją nadrobić i to mieć taki pakiet wcieleń,
Tak.
bo to jest...
Matko, to może wiesz, kiedyś się zabierzemy jeszcze za e, e, Raj Utracony albo Fausta.
Boże, wiecie, jak bardzo chciałam zawsze to... Kiedyś robiłam do tego podejście, ale to byłam na... Miałam z szesnaście lat i tak jakoś mi nie podeszło. Ale bardzo chętnie bym spróbowała jeszcze raz. Chociaż lubiłam tą scenę, e, tą początkową w Raju Utraconym, y, gdzie tam Mefistofeles, on się tam przedstawiał i tam pamiętam, takie jakieś wrażenie to na mnie zrobiło.
Mhm. Oj. Moja kość ogonowa. Starość to radość.
Mogłybyśmy to kiedyś zrobić, ale to by było pewnie
Bardzo niszowe.
bardzo niszowe i bardzo by nas zajmowało pewnie. Tak. <laughs> Co jeszcze byśmy chciały powiedzieć o tym filmie? Czy jeszcze coś pominęłyśmy?
Nie, chyba...
Kurczaki były wszechobecne wszędzie.
No właśnie, co on miał do tych kurczaków?
No nie wiem właśnie, bo ona...
Bo, bo w książce w ogóle tego nie ma, tego wątku, że on nie lubi kur.
Z... Nie ma tego wątku. Ja nie pamiętam tego wątku, że on nie lubi kur, nie mówił raczej tu.
A mam tą książkę dosyć na świeżo przeczytaną. No, Epifanii podrzynała tego kurczaka w Central Parku i tam też była ta scena, gdzie ona tam w tym swoim szale, można powiedzieć.
Tak, ale potem pamiętasz, że on uciekając wpada do tej stajni, do tego kurnika i po prostu przy tych kurach to jak ministerstwo głupich kroków.
Do tej tak. I tam jest pełno. Mhm, no.
Nie, no, że nie lubi kur. Nie wiem.
Tak, było dużo kur. I pies go ugryzł jeszcze w tym.
Tak.
Gonił go. To też było takie, yy, no ciekawe. To znaczy podobało mi się. To taki śmieszny przerywnik. On w pewnym momencie później coś mówił, co ci się stało, ugryzł mnie pies. I tak szedł i ja taka, wiecie, śmieszą mnie takie rzeczy nieraz, no ale dobrze, to już wymiętolony, nie?
Taki wymiętolony, właśnie zmęczony, yy, wiedzący, że yy, wdepnął w G i nie wiedzący, co w tym zrobić.
I to poważne, nie? I jeszcze ugryzł go pies, nie? No to już jest, wiecie, totalnie przechlapany miał facet. No, ale film jest nostalgią jak dla mnie i inaczej go odbierałam kiedyś, inaczej go odbieram teraz, kiedyś się go bałam, ale to mówię, to było takie wow, wow, widziałeś ten, widziałeś ten film? Nie, nie. I później każdy oglądał gdzieś tam na jakichś kasetach wideo. To było naprawdę, wiecie, mega.
Bardzo mi się podobała ta scena, kiedy Epifani wysiada z autobusu, on siedzi na nią, czeka, taki właśnie zmęczony, wymiętolony w podkoszulku, powłóczący już tą nogą, bo ten pies go pogryzł. I on tam właśnie mówi, że no kiepsko wyglądasz, czego ode mnie chcesz? On tak na nią patrzy, przydałoby się pranie.
Tak. <laughs> To było, to, to było dobre. Ja tak na niego w ogóle nawet nie skomentowała, tylko coś innego powiedziała, nie? Ale po Epifanii w ogóle też była taka scena, taka bardzo erotyczna, nie? Gdzie ona myła te włosy i po prostu miała mokrą koszulkę, nie miała stanika. No to też...
Miała stanik. Chyba. Nie?
Nie.
No dobra, wierzę na słowo.
Ale to y, podobało mi się pod względem takim, ładnie to było zrobione, tak y, y, no ładnie się to oglądało. Jako film z lat osiemdziesiątych, ale naprawdę, y, naprawdę ciekawie.
Niepotrzebnie jej to dziecko dokleili.
Tak, też nie rozumiem tego wątku tego dziecka, bo to tak ni z gruszki, ni z pietruszki, nie?
Tak. I potem te oczy.
Tak, demoniczne. No.
No. W każdym razie gorąco polecamy, bo świetny film.
Świetny film, polecamy.
Wcale nieźle się zestarzał. Mówię to z perspektywy osoby, która widziała po raz pierwszy.
Mhm. O, widzicie, czyli, czyli jednak naprawdę tak jest. No i co, polecamy zarówno książki, jak i film. Mówcie, czy czytaliście, jak odbieracie ten film, czy teraz przy, może po naszej recenzji yy, zabierzecie się za książkę albo odwrotnie.
Ktoś się skusi?
Także jesteśmy ciekawe i mówcie nam niezmiernie o co, co myślicie o tej osobowości podwójnej Harry'ego <laughs> Czy macie taką rozkminę, czy nie, czy w ogóle ktoś ma?
Tak. Ktoś się w ogóle nad tym zastanawiał, czy tylko ja tak mam.
Zastanawiacie się? Tak, czy tylko my tu po prostu tak zastanawiamy się. Ja nie zwracałam na to uwagi, ale jak powiedziałaś, to mówię, no rzeczywiście, to jest trochę takie...
No bo ja, wiesz, w pierwszym momencie ta myśl, no dobra, no yy, yy, tak przeniósł się do ciała chłopaka, zrozumiałe, ukrył swoją duszę w cudzym ciele, no diabeł go nie znajdzie.
Mhm.
Ale potem tak zaczęłam, no ale jak, zeżarł jego serce, to znaczy, że ciało yy, kaput.
Out. Gdzieś tam.
No to o co w tym chodzi? No, a jeżeli to było, dusza Harry'ego się przetransferowała do ciała Johnny'ego, żeby, żeby się jakoś tam ukryć Johnny'ego, no to dlaczego, owszem, operacje plastyczne operacjami plastycznymi, ale czemu nikt go nie poznał?
No. Johnny'ego.
No nikt kompletnie, nie?
Właśnie. Nikt nie wiedział, że to jest Johnny. I wszyscy mu mówili, że zginął i po prostu yy, albo nikt go nie widział i on na pewno już nie żyje. A tu nagle takie coś. Dlatego się zastanawiamy, jak to faktycznie, tak. jak to faktycznie było. A w ogóle chciałam jeszcze nawiązać do jednej rzeczy, bo nie powiedziałyśmy o tym, a powinniśmy powiedzieć w posłowiu tutaj.
No.
Może, ja co ja dzisiaj mam w ogóle z tym posłowiem? Ale mniejsza w to.
Mhm.
Podobnież autor y, pisał drugą część, która się nazywa Angels Inferno. Y, niestety zmarł i chyba ta książka nie ukazała się. Bo dowiadujemy się tutaj, że po dostarczeniu kolejnej wersji książki dwudziestego drugiego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku w swoim ukochanym domu w Montanie, otoczony przez przyjaciół i rodziny, zmarł autor. Dlatego nie wiem, czy wyjściowo miała Angels Inferno siedemset pięćdziesiąt stron. Udało się autorowi jakoś ją odchudzić, ale koniec końców nie wiem, czy Angels Inferno zostało wydane, czy po prostu, czy to jest, czy na tyle było wersją pilotażową, że po prostu się nie, nie ukazało się.
Nie wiem, nie sprawdziłam też. Ładny mi pilotaż siedemset pięćdziesiąt stron.
Wiesz, no.
Raczej książka telefoniczna.
No nie, no bo naprawdę jest.
Mhm.
Wpadł na pomysł kontynuacji powieści Harry Angel zatytułowanej Angels Inferno. Niestety zanim rozpoczął pracę, dowiedział się, że choruje na raka trzustki.
No bo Harry Angel to też jest polski tytuł, nie?
Niestety. Tak.
Oryginał jest Fallen Angel.
Fallen Angel. Mhm. A film był Angel Heart, nie?
Tak.
Jeszcze inaczej.
Można dostać po, pomieszania z poplątaniem.
Można, można dostać, ale odsyłamy, bo tu mówię, ciekawe rzeczy też są. Ja lubię w ogóle czytać posłowia i wstępy, bo naprawdę można się czegoś dowiedzieć jeszcze takiego poza tym ciekawego.
Mhm. Tak.
No, to chyba ja już tyle chciałam.
Ja już też myślę, wyczerpałam temat, także Jeszcze mamy gorącą prośbę, bo zawsze jak o tym przypominamy, to idziemy w górę. Bardzo prosimy o kciuki, bardzo prosimy o subskrypcję, bo tak, albo na dole mo- można kliknąć.
Tu gdzieś gdzieś dzwoneczek jest tam, tam u góry w rogu. Albo na dole, albo u góry. Tak.
W każdym razie bardzo prosimy, bo to jest najprostsza forma wsparcia naszego kanału, bo każdy ta, każda ta głupiutka łapka w górę sprawia, że my tak naprawdę lądujemy od czasu do czasu na stronie głównej i może o nas usłyszeć ktoś, kto w ogóle nie wie, że istniejemy, także bardzo, bardzo prosimy o taki rodzaj wsparcia.
Tak, i może będzie chciał nas później jakoś wesprzeć.
I polubić.
Tak, i wtedy będziemy częściej nagrywać dla was.
<laughs>
Oj, no nie wiadomo, prawda?
To prawda.
<laughs> No.
Dobrze. A póki co bardzo się, bardzo dziękujemy, serdecznie się żegnamy i do następnego razu. Pa, pa!
Pa!